Sześć tysięcy obrońców przeciwko czterdziestu tysiącom najeźdźców. Maleńka śródziemnomorska wyspa przeciwko najpotężniejszemu imperium na świecie. osiemnastego maja roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego osmańska machina wojenna uderza na Maltę ze stu dziewięćdziesięcioma trzema okrętami. Ich misja? Zmazać zakon rycerzy szpitalników z powierzchni ziemi. Ale co się dzieje, gdy niepowstrzymana siła spotyka nieruchomy obiekt? Gdy ostatni europejski zakon krzyżowy odmawia śmierci? Odpowiedź leży w stu trzynastu dniach krwi, kamienia i prochu strzelniczego, które zmieniły bieg historii. Myślisz, że znasz wojnę oblężniczą? Pomyśl jeszcze raz. Malta nie była kolejną twierdzą padającą ofiarą osmańskiej ekspansji. To była sprawa osobista. Sulejman Wspaniały zmiażdżył już tych rycerzy na Rodos czterdzieści trzy lata wcześniej. Wyparł ich z ich wyspiarskiej twierdzy po sześciu miesiącach bombardowania. Teraz chciał dokończyć to, co zaczął. Wyeliminować najgroźniejszych piratów chrześcijaństwa raz na zawsze. Jeśli cenisz sobie udokumentowaną historię epoki wikingów i Normanów, taką jak ta, zasubskrybuj. To najlepszy sposób na wsparcie naszej pracy. Napisz także w komentarzu, z jakiego miasta nas słuchasz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, korzystając ze źródeł takich jak relacja naocznego świadka Francisco Balbiego di Correggio, opublikowana w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym oraz oficjalne zapisy zakonu Giacoma Bosio z roku tysiąc pięćset osiemdziesiątego ósmego. To są źródła pierwotne spisane przez ludzi, którzy tam byli, a nie współczesne spekulacje. Wracajmy do informacji. Rycerze szpitalnicy osiedlili się na Malcie w roku tysiąc pięćset trzydziestym. Cesarz rzymski Karol piąty oddał im jałową wyspę za jednego sokoła rocznie i mszę w Dzień Wszystkich Świętych. Wydawało się to aktem miłosierdzia. Cesarz zwalił na nich także Trypolis, zatruty prezent na północnoafrykańskim wybrzeżu. Ale położenie Malty czyniło ją śmiertelnie niebezpieczną. sześćdziesiąt mil na południe od Sycylii. W samym sercu głównego szlaku żeglugowego Morza Śródziemnego każdy osmański okręt płynący ze wschodu na zachód musiał przepływać w zasięgu wzroku maltańskich wież strażniczych. Jean Parisot de la Valette został wielkim mistrzem w roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym siódmym. Urodzony w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym we francuskiej szlachcie. Mówił po włosku, hiszpańsku, grecku, arabsku, turecku. Walczył na Rodos jako młody rycerz. Teraz, w wieku siedemdziesięciu lat, był twardszy niż wapienne klify jego wyspiarskiej twierdzy. Na początku roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego jego sieć szpiegowska w Konstantynopolu wysyłała pilne ostrzeżenia. Atak nadchodził. dwudziestego drugiego marca.
Roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego. Osmańska armada wypłynęła ze Złotego Rogu. sto pięćdziesiąt dziewięć okrętów wojennych pod dowództwem admirała Pijale Paszy, czterdzieści tysięcy żołnierzy pod dowództwem Mustafy Paszy, elitarny korpus janczarów. Transport artylerii z potężnymi działami oblężniczymi, statki zaopatrzeniowe wiozące zapasy na miesiące. To nie był rajd, to była wojna totalna. Ale dowództwo było podzielone na trzy części. Fatalny błąd Sulejmana. Pijale dowodził flotą, Mustafa dowodził armią. Oboje mieli podporządkować się Dragutowi Reisowi, gdy ten przybędzie z Trypolisu. Dragut był najbardziej obawianym korsarzem na Morzu Śródziemnym. W wieku sześćdziesięciu ośmiu lat siedem razy najechał Maltę między rokiem tysiąc pięćset czterdziestym a tysiąc pięćset sześćdziesiątym piątym. Znał każdą zatokę, każdą jaskinię, każdą słabość fortyfikacji. osiemnastego maja roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego świt wstaje nad portem Marsaxlokk. Maltańscy obserwatorzy liczą żagle. sto dziewięćdziesiąt trzy okręty, czterdzieści tysięcy ludzi. Największa osmańska ekspedycja od czasu podboju Rodos. Przeciwko nim sześciuset rycerzy, osiem tysięcy hiszpańskich i włoskich żołnierzy, pięciuset maltańskich milicjantów, łącznie dziewięć tysięcy obrońców. Przewaga cztery do jednego. Ale La Valette przygotowywał się od pięciu lat. Fort Świętego Elma strzegł wejścia do Wielkiego Portu. Zbudowany na górze Sciberras w roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym drugim. Bastion w kształcie gwiazdy zaprojektowany przez hiszpańskiego inżyniera Pedro Pardo. La Valette wiedział, że Osmanowie zaatakują najpierw Świętego Elma. Musieli zabezpieczyć port dla swojej floty. Postawił więc wszystko na jedną kartę. Przeniósł połowę swojej ciężkiej artylerii do fortu. Skoncentrował swoich najlepszych kanonierów za tymi murami. Pijale chciał natychmiast zaatakować Świętego Elma. Mustafa wolał najpierw zdobyć Mdinę, a potem szturmować forty przybrzeżne od strony lądu. Kłócili się przez dni, podczas gdy flota zakotwiczona była na morzu. W końcu Mustafa ustąpił. Wierzył, że święty Elm padnie w ciągu trzech dni. Osmańscy inżynierowie obliczyli, że twierdza nie wytrzyma ich bombardowania. Mylili się. dwudziestego siódmego maja rozpoczęło się bombardowanie. trzydzieści sześć dział na wyższym terenie. Nieustanny ogień artyleryjski, który słychać było na Sycylii. Mury świętego Elma kruszyły się, ale każdej nocy La Valette wysyłał łodzie przez port. Ewakuował rannych. Sprowadzał świeże oddziały, naprawiał zniszczenia. Fort się trzymał. trzeciego czerwca. Tureccy janczarzy zdobyli zewnętrzny rawelin. Walka wręcz w fosach. Kapitan Gonzalo de Medrano wysłał wiadomość do La Valeta. Święty Elm nie wytrzyma. Odpowiedź La Valeta była lodowato zimna. Fort musi się utrzymać, dopóki nie nadejdą posiłki. Bez odwrotu, bez kapitulacji. Walczyć do ostatniego człowieka. piętnastego czerwca. Dragut przybył z trzynastoma galerami z Trypolisu.
Stary korsarz rzucił okiem na poszarpane mury świętego Elma i poznał prawdę. Ta twierdza kosztowała zbyt wiele. Połowa korpusu janczarów była już martwa lub ranna. Ale rozkazy Sulejmana były jasne. Zdobyć fort osiemnastego czerwca. Dragut kłócił się z tureckimi kanonierami o ich celność. Działa strzelały za wysoko. Mijały mury. Trafiały w pustkę. Na naleganie Draguta obniżyli trajektorię. Strzał poleciał celnie. Trafił w mur twierdzy, ale uderzenie oderwało część tureckiego okopu. Kamienie i ziemia posypały się w dół. Uderzyły Draguta w głowę. Zabiły go natychmiast. Niektóre źródła podają, że był to szczęśliwy strzał z fortu Świętego Anioła. Tak czy inaczej, największy osmański admirał nie żył. dwudziestego trzeciego czerwca. Po trzydziestu jeden dniach oblężenia święty Elm padł. Każdy obrońca zginął, z wyjątkiem dziewięciu ciężko rannych mężczyzn. Ale koszt był oszałamiający. Sześć tysięcy ofiar osmańskich, połowa korpusu janczarów unicestwiona. Mustafa Pasza był tak wściekły, że rozkazał ściąć ciała rycerzy. Unosił ich zwłoki przez port na pozorowanych krucyfiksach. Odpowiedź La Vallette'a była lodowata. Rozkazał ściąć wszystkich tureckich więźniów. Załadował ich głowy do swoich dział. Wystrzelił je w obóz osmański. Wiadomość została odebrana. To miała być wojna bez litości. drugiego lipca. Piccolo Soccorso. Mała odsiecz. siedmiuset ludzi wylądowało w Zatoce Świętego Pawła. Hiszpańscy i włoscy ochotnicy przemknęli obok osmańskich patroli. Wzmocnili Birgu i Sengle. Nie wystarczyło to, by zmienić szanse, ale wystarczyło, by podnieść morale. Mustafa skierował teraz swoją uwagę na główne fortyfikacje. Fort Świętego Anioła w Birgu. Fort Świętego Michała w Senglei. Trzy kilometry murów obronnych. Bastiony i półbastiony wykute w litej skale. To było miejsce, gdzie La Valette postawił opór. W wieku siedemdziesięciu lat, walcząc z piką w dłoni, prowadząc szarże przeciwko osmańskim oddziałom szturmowym siódmego sierpnia. Wielki szturm na Senglea. Osmańscy inżynierowie zbudowali masywną wieżę oblężniczą, pokrytą skórą, odporną na ogień, z wewnętrznymi zbiornikami wody do gaszenia płomieni. Poruszała się na rolkach w kierunku murów, ale Maltańczycy mieli ukrytą artylerię wewnątrz fortyfikacji. Ukryte działa załadowane kulami łańcuchowymi. Kiedy wieża znalazła się w zasięgu, otworzyli ogień. Zniszczyli ją całkowicie. Osmański szturm załamał się. osiemnastego sierpnia. Przełamanie w murach Birgu. Osmańscy żołnierze wdarli się do środka. Walka wręcz na ulicach. Sam La Valette ruszył do walki. Pchnięcie piką, cios mieczem. Dowodząc z pierwszej linii, atak wydawał się udany. Potem katastrofa. Niewielkie siły maltańskiej kawalerii uderzyły w tyły Osmanów, tylko sześćdziesięciu jeźdźców dowodzonych przez kapitana Mirandę. Ale dowódcy Mustafy spanikowali. Myśleli, że to awangarda potężnej armii odsieczy. Rozkazali odwrót. Przełamanie zostało zabezpieczone. siódmego września. Don Garcia de Toledo w końcu wylądował z Grande Soccorso. Osiem tysięcy hiszpańskich i włoskich żołnierzy w Zatoce Świętego Pawła.
Wielka odsiecz, którą Hiszpania obiecywała od miesięcy. Ale Mustafa wciąż miał nad nimi przewagę liczebną. czterdzieści tysięcy Osmanów, osiem tysięcy posiłków, czternaście tysięcy wszystkich sił chrześcijańskich wciąż byli w mniejszości. Ale Osmanowie byli wyczerpani, chorzy, zdemoralizowani, walczący daleko od domu. ósmego września. Ostatnia bitwa. Siły osmańskie posuwały się w kierunku obozu odsieczy. Spotkały hiszpańskie czworoboki na grzbiecie San Paul Tat-Targa, arkebuzerzy, pikinierzy, zdyscyplinowane salwy. Turecka szarża załamała się. Zostali rozgromieni. Mustafa rozkazał ogólny odwrót. Cztery miesiące oblężenia. dwadzieścia pięć tysięcy ofiar osmańskich. Inwazja zakończyła się niepowodzeniem. trzynastego września ostatnie osmańskie okręty zniknęły za horyzontem. Pozostawiły za sobą piętnaście tysięcy zabitych. Ciężką artylerię porzuconą. Największa katastrofa militarna w historii Imperium Osmańskiego od początku jego istnienia. Malta się obroniła, chrześcijańska Europa została uratowana. Fala ekspansji islamskiej w końcu się odwróciła, ale prawdziwy horror tkwił w liczbach. Populacja Malty przed oblężeniem dwadzieścia tysięcy, po trzynaście tysięcy, siedem tysięcy cywilów zginęło, zmasakrowani, zamęczeni na śmierć jako przymusowi robotnicy. Jedna trzecia rycerzy zginęła, dwa tysiące pięćset ofiar wojskowych. Wyspa zapłaciła krwią. La Valette zlecił budowę nowego miasta Valletty w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym. Zbudowanego na górze Sciberas, gdzie niegdyś stał święty Elm, gdzie kwiat tureckiej armii zginął, próbując szturmować twierdzę, która miała paść w ciągu dni. Miasto, które nosi jego imię, stało się najsilniejszą fortyfikacją Europy. Humilissima Civitas Valletae, najskromniejsze miasto Valletty. Chociaż współcześni nazywali je Superbissima, najdumniejszym. Papież Pius czwarty zaoferował La Valettowi kapelusz kardynalski. Ten odmówił. Chciał utrzymać niezależność zakonu. Król Filip drugi wysłał gratulacje. trzystu europejskich szlachciców podróżowało na Maltę, aby zaoferować swoje usługi. Wolter napisał później: nic nie jest lepiej znane niż oblężenie Malty. Ale Sulejman Wspaniały nigdy nie otrząsnął się z porażki. Zmarł w następnym roku, prowadząc kampanię na Węgrzech. Wciąż obsesyjnie myślał o swojej porażce. Psychologia wojny oblężniczej sprzyjała atakującym. Obrońcy uwięzieni za murami, bez ucieczki, kurczące się zapasy. Osmańska strategia opierała się na tym terrorze. Złamać wolę, zanim złamie się mury. No ale La Valette rozumiał swojego wroga. Spędził czterdzieści lat walki z Turkami. Znał ich taktykę, ich słabości. Rycerze szpitalnicy nie byli zwykłymi żołnierzami. Byli mnichami, rycerzami, związani ślubami ubóstwa, czystości, posłuszeństwa.
Ale ich przysięga bojowa była prostsza. Śmierć przed hańbą. Każdy rycerz reprezentował dziesięciolecia szkolenia, języki, nawigacja, walka mieczem, artyleria, inżynieria. Kiedy rycerz ginął, Europa straciła broń, która kształtowała się przez wieki. Teren Malty sprzyjał obronie. Wapienne podłoże skalne, naturalne porty wykute przez tysiąclecia fal, klify wznoszące się prosto z morza, tylko trzy możliwe miejsca lądowania. Wielki Port, Marsamxett, Zatoka Świętego Pawła. La Valette ufortyfikował je wszystkie. Każde podejście było pokryte wzajemnie krzyżującymi się polami ognia. Finanse zakonu były kluczowe. Roczny dochód osiemdziesiąt tysięcy dukatów z europejskich posiadłości. Brzmi imponująco, dopóki nie obliczysz kosztów oblężenia. Sam proch strzelniczy, dwa dukaty za beczkę. Jeden strzał armatni kosztował tyle, ile zwykły żołnierz zarabiał w tydzień. Wyżywienie dziewięciu tysięcy obrońców przez cztery miesiące. piętnaście tysięcy dukatów. Oblężenie pochłonęło cały skarb zakonu. Turecka logistyka była oszałamiająca. czterdzieści tysięcy ludzi potrzebowało codziennie czterdziestu ton chleba, dwadzieścia ton mięsa, tysiące litrów wody. Osmański łańcuch dostaw rozciągał się na osiemset mil od Konstantynopola. Jedna burza mogła zatopić zapasy na miesiące. Piraci mogli przechwycić konwoje zaopatrzeniowe. Odległość stała się sprzymierzeńcem Malty. Romegas był najbardziej osławionym korsarzem zakonu. Maturin do de Lescut, urodzony w Gaskonii w roku tysiąc pięćset dwudziestym piątym. Wstąpił do zakonu w wieku dwudziestu lat. Do roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego dowodził najszybszą galerą na Morzu Śródziemnym. W czerwcu roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego Romegas schwytał statek handlowy należący do głównego eunucha Seraju Sulejmana. Ładunek wart osiemdziesiąt tysięcy dukatów. Wśród pasażerów znajdowali się gubernator Kairu, gubernator Aleksandrii, była niania córki Sulejmana. Doskonałe casus belli. Furia Sulejmana była legendarna. Osmańskie kroniki odnotowują jego dokładne słowa. Albo ja zdobędę Maltę, albo Malta zdobędzie moje imperium. Dekret cesarski, wydany w październiku roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego. Każdy dostępny okręt, każdy elitarny regiment, największa osmańska ekspedycja od czasu podboju Rodos, to nie była tylko strategia militarna, to była osobista vendetta. Osmańska artyleria oblężnicza była rewolucyjna. Masywne działa z brązu, odlane w węgierskich ludwisarniach. Niektóre ważyły dwanaście ton, wystrzeliwujące kamienne kule o średnicy czterech stóp. Siła uderzenia, która mogła rozbijać średniowieczne mury jak gliniane naczynia. Ale przesuwanie tych potworów wymagało setek wołów. Specjalistyczne drogi, stałe stanowiska. Były niszczycielskie, ale nieruchome. Maltańskie kontrdziałania były pomysłowe. Nocne wypady w celu unieruchomienia tureckich dział. Ukryte miny pod osmańskimi stanowiskami artyleryjskimi.
Kule łańcuchowe załadowane złomem metalu, rozgrzane kule armatnie, które podpalały wrogie wyposażenie oblężnicze, ogień grecki miotany z murów, średniowieczna technologia wzbogacona innowacjami renesansu. Wpływ demograficzny był katastrofalny. Populacja Malty przed oblężeniem dwadzieścia tysięcy, po oblężeniu trzynaście tysięcy, siedem tysięcy cywilów zabitych. Nie tylko ofiary bitew, systematyczna masakra, osmańska polityka od czasu podboju Konstantynopola, terroryzowanie ludności, łamanie oporu poprzez okrucieństwo. Ale cywile Malty walczyli jednak. Kobiety i dzieci nosiły kamienie do naprawy przełomów, nosiły wodę kanonierom pod wrogim ogniem, leczyły rannych w podziemnych szpitalach wykutych w skale. Maltański historyk Giovanni Bonello udokumentował ponad czterystu nazwanych cywilnych obrońców. Rolnicy, którzy stali się żołnierzami, rybacy, którzy stali się kanonierami, ludność zjednoczona przez desperację, wiedza medyczna rycerzy była zaawansowana, tradycja zakonu sięgająca szpitala świętego Jana w Jerozolimie, chirurgia polowa, leczenie ran, zapobieganie chorobom, rozumieli, że infekcje zabijały więcej ludzi niż działania wroga. Zakładali szpitale polowe w systemach jaskiń. Utrzymywali narzędzia chirurgiczne, gromadzili zioła lecznicze. Wiedza, która utrzymywała garnizon w walce. Pogoda stała się czynnikiem do sierpnia. Śródziemnomorski upał lata. Brak cienia w kamiennych fortyfikacjach. Racjonowanie wody. Wojska tureckie cierpiały gorzej. Obozowali na otwartym terenie, bez naturalnych osłon od wiatru. Choroby szerzyły się w ich obozach. Dyzentery, tyfus, malaria z nadbrzeżnych bagien. Osmańskie zapisy medyczne wymieniają ponad pięć tysięcy zgonów niezwiązanych z walką. Wymiar morski był złożony. Flota osmańska kontrolowała morza, ale nie mogła wyeliminować chrześcijańskich korsarzy. Małe, szybkie galery przemknęły obok tureckich patroli. Przenosiły wiadomości na Sycylię. Przywoziły amunicję i ochotników. Przygotowania odsieczy Don Garcii zależały od informacji z tych nocnych wypadów. Każda udana podróż skracała oblężenie. Hiszpańska polityka komplikowała działania odsieczowe. Filip drugi rządził największym imperium w historii Ameryki, Niderlandy, Włochy, Afryka Północna. Zasoby były ograniczone, priorytety konkurowały. Niderlandy buntowały się, francuskie zagrożenia w Pirenejach. Don Garcia potrzebował królewskiego pozwolenia na każdego żołnierza, każdy okręt, każdego dukata. Biurokracja, podczas gdy Malta płonęła. Fort Świętego Anioła był kluczową pozycją. Zbudowany na skalistym cyplu wcinającym się w wielki port. Trójkątny układ maksymalizujący siłę ognia. Mury o grubości ośmiu stóp. Wewnętrzne komory do przechowywania amunicji. Podziemne cysterny mieszczące zapas wody na sześć miesięcy.
Gdyby święty anioł padł, oblężenie byłoby zakończone. La Valette wiedział to. Przeniósł swoją kwaterę główną do wnętrza fortu. Sieć wywiadowcza zakonu obejmowała całą Europę, kontakty handlowe w Konstantynopolu, źródła dyplomatyczne w Wenecji, połączenia bankowe w Genui. Do lutego roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego La Valette znał dokładną siłę floty osmańskiej. Liczbę żołnierzy, liczby artylerii, daty wypłynięcia. Przygotowania do bitwy zastąpiły zgadywanie naukowym planowaniem. Osmańska inżynieria była wyrafinowana. Linie oblężnicze z geometryczną precyzją, rowy podejściowe ustawione pod kątem, aby uniknąć ognia flankowego. Pozycje baterii obliczone dla maksymalnego uderzenia. Kontrminy do zwalczania chrześcijańskich tuneli. Architektura wojskowa zastosowana jak matematyka. Ale matematyka nie mogła uwzględnić ludzkiej determinacji. Motywacja religijna wykraczała poza narodowość. Hiszpańscy żołnierze walczyli obok włoskich najemników. Maltańscy rolnicy stali ramię w ramię z francuskimi rycerzami. Katoliccy ochotnicy przybywali z całej Europy. Protestancka Anglia wysłała broń i pieniądze. Papieskie galery przewoziły amunicję. Chrześcijańska jedność wykuta przez osmańskie zagrożenie. Punkt zwrotny oblężenia nadszedł piętnastego lipca. W środku kampanii. Morale osmańskie pękało. Dragut nie żył. Janczarzy zdziesiątkowani. Linie zaopatrzenia rozciągnięte. Mustafa Pasza wysłał pilne depesze do Konstantynopola. Prosił o posiłki, świeże oddziały, więcej artylerii. Odpowiedź Sulejmana była surowa. Zdobądź Maltę albo zgiń, próbując. Turecka taktyka szturmowa ewoluowała przez całe oblężenie. Początkowe ataki opierały się na przytłaczającej sile ognia. Masywne bombardowania, po których następował frontalny szturm. Kiedy to zawiodło, próbowali nocnych ataków, nalotów zaskoczenia, operacji minowych, wież oblężniczych, każda metoda z osmańskiego repertuaru. Żadna nie powiodła się przeciwko przygotowanym obronom i fanatycznemu oporowi. Wpływ ekonomiczny rozciągnął się na całe Morze Śródziemne. Maltańscy korsarze przechwytywali trzydzieści tureckich statków rocznie. Bogate łupy, jedwab z Damaszku, przyprawy z Aleksandrii. Niewolnicy z Morza Czarnego. Łączna wartość dwieście tysięcy dukatów rocznie. Oblężenie przerwało ten handel. Osmanowie kupcy stracili fortuny. Stawki ubezpieczeniowe potroiły się. Szlaki handlowe uległy zmianie. Maltański folklor zachowuje pamięć o oblężeniu. Historie przekazywane z pokolenia na pokolenie, pieśni ludowe o bohaterach, legendy o cudownym przetrwaniu. Dowody archeologiczne potwierdzają wiele szczegółów. Miejsca masowych pochówków, uderzenia kul armatnich w wapiennych murach, fragmenty mieczy w warstwach gruzu. Pamięć ludowa potwierdzona przez badania naukowe. Następstwa przekształciły geopolitykę Morza Śródziemnego. Osmańska pewność siebie legła w gruzach. Hiszpański prestiż został przywrócony. Wpływy papieskie odżyły. Wzorce sojuszy uległy zmianie. Wenecja ponownie rozważyła neutralność.
Francja zakwestionowała osmańską przyjaźń. Równowaga sił przechyliła się zdecydowanie w stronę chrześcijańskiej Europy. Oblężenie zmieniło wszystko. Rozbiło osmańską niezwyciężoność. Udowodniło, że imperium można pokonać. Zainspirowało Ligę Świętą, która triumfowała pod Lepanto sześć lat później. Uratowało Sycylię, uratowało Włochy, uratowało chrześcijańską Europę przed podbojem islamskim. Wszystko dlatego, że dziewięć tysięcy ludzi odmówiło poddania jałowej skały w środku Morza Śródziemnego. Francisco Balbi di Correggio był tam, hiszpański arkebuzer. Prowadził dziennik przez całe oblężenie. Opublikował swoją relację naocznego świadka w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym. Napisał: Malta ze złota, Malta ze srebra, Malta z drogocennego metalu. Nigdy cię nie zdobędziemy. Nie. Nawet gdybyś była miękka jak dynia. Nawet gdybyś była chroniona tylko skórką cebuli. Ale oto czego nie mówią ci podręczniki historii. Archeolodzy znaleźli masowe groby na górze Sciberras. Dokładnie tam, gdzie tureckie oddziały szturmowe padły podczas oblężenia świętego Elma. Analiza kości potwierdza wzorce urazów, cięcia mieczem, uderzenia kul armatnich, rany od arkebuza. Szkielety odpowiadają raportom Balbiego o ofiarach. Sześć tysięcy osmańskich zabitych. Wszystko dla twierdzy, która miała paść w ciągu trzech dni. Ostatni rycerze zginęli tak, jak żyli. Z mieczami w dłoni, broniąc wiary. Kiedy w końcu nadeszła odsiecz, znaleźli ruiny świętego Elma pokryte tureckimi ciałami. Poświęcenie rycerzy kupiło Europie cztery cenne miesiące. Czas wystarczający dla Hiszpanii na zebranie swoich armii. Czas wystarczający dla chrześcijaństwa na przetrwanie. Malta stała się cmentarzem floty osmańskiej, miejscem, gdzie marzenie Sulejmana o podboju Morza Śródziemnego umarło na zawsze. Gdzie sześć tysięcy obrońców udowodniło, że odwaga może triumfować nad liczbami, że wiara może przezwyciężyć strach, że nawet najpotężniejsze imperium może krwawić.